Na konferencji, na której jesteśmy obydwaj, jest dużo mowy na temat turystyki zdrowotnej w naszym regionie jako ważnego elementu gospodarczego. Ale pan już szedł w tą dziedzinę, bo zdaje się, wasza firma buduje coś bardzo ważnego.
Tak jest. Rehabilitacją stacjonarną zajmujemy się od ponad ośmiu lat. W tej chwili prowadzimy szpital rehabilitacyjny w Olsztynie dla pacjentów pozabiegowych, ale naszym najbliższym, naj, naj, najważniejszym projektem jest budowa sanatorium uzdrowiskowego w Lidzbarku Warmińskim dla pacjentów w naszej nomenklaturze nazywanych przewlekłymi. Czyli to są pacjenci, którzy już przeszli pierwszą fazę rehabilitacji pozabiegowej i następnie chcą się rehabilitować w dłuższym okresie, więc to jest oferta dla bardzo szerokiego spektrum pacjentów.